A tutaj pierwsze papugi w nowych klatkach. Pewnie mnie nie słychać, bo Aleksandretta mi tutaj się drze za głową. Po lewej samiczka Sancik, po, po prawej e, szpalt e, na Sancika, samczyk. Przed chwilą je sparowaliśmy. Wcześniej stały około tygodnia obok siebie w klatkach osobnych i widać było, że e, pragnęły kontaktu ze sobą, a teraz dwie minuty po wpuszczeniu tak właśnie reagują na siebie. Z tej pozycji samiczka wygląda na e, zwykłą pineapple, ale jakby się obróciła, byście zobaczyli, jakie ładne ma plecy, skrzydła z tyłu. A z tyłu Aleksandretta po prostu zwraca na siebie uwagę. Piękne są te rudosterki. Halo, spokój. Samiczka jest za młoda na lęgi e, teraz. Poczekamy do, do listopada, do grudnia przyszłego roku. I wtedy damy im budki i zobaczymy, co z tego będzie. Samiczka jest w trakcie pierzenia teraz. Nie wiem, czy na tym wideo będzie dobrze widać, ale, ale ma wystające pałki na głowie.